Witam serdecznie. Nazywam się Marcin Maj i chciałbym powiedzieć kilka słów na temat sprzedaży. Sprzedaż jest niedocenionym elementem życia codziennego. Nie zdajemy sobie nawet sprawy, ile razy dziennie sprzedajemy. Tak naprawdę nieświadomie. Kiedykolwiek staramy się przekonać kogoś do naszego pomysłu albo zmotywować do działania, sprzedajemy. Więc czy Ci się to podoba, czy nie, masz już pracę w sprzedaży. I skoro tak jest, czy nie warto byłoby polepszyć swoich umiejętności po to, aby osiągnąć swoje cele przy mniejszym wysiłku i dodatkowo bez stresu? My proponujemy nieinwazyjny model sprzedaży. To jest taki, w którym usuwamy wszelki dyskomfort i niewygodę, powodując, że klient czuje się bezpieczniej, przez co łatwiej nawiązać jest z nim kontakt i szybciej doprowadzimy do sprzedaży.